Sprzedajesz w internecie? Teraz możesz powstrzymać klientów od porzucania swoich transakcji i ułatwić im zakupy, by nie musieli ponownie składać zamówienia. Wystarczy, że wygenerujesz im link do płatności Paynow. Generowanie linku do płatności Paynow krok po kroku. Krok pierwszy. Wejdź na stronę online.mbank.pl i zaloguj się do swojego serwisu transakcyjnego. W zakładce Produkty wybierz bramkę płatności Paynow. Krok drugi. Z głównego menu wybierz zakładkę Transakcje i kliknij w pole Wygeneruj link do płatności. Krok trzeci. Gdy otworzy się nowe okno, wybierz właściwy sklep, jeśli masz ich więcej. Wpisz identyfikator zamówienia, opis transakcji, jej kwotę oraz czas ważności Twojego linku. Maksymalny czas to 90 dni. Następnie wpisz adres e-mail, na który wyślemy wiadomość o rozpoczęciu transakcji. Możesz też wpisać adres powrotu, czyli adres, na który przekierujemy kupującego po zakończeniu płatności, dodać imię i nazwisko kupującego oraz zmienić język na stronie płatności. Krok czwarty. Jeśli wszystkie informacje się zgadzają, klikasz w przycisk Generuj link. Następnie otworzy się nowe okno, w którym zobaczysz szczegóły wygenerowanego linku do płatności. Skopiuj link i prześlij go do swojego klienta, na przykład w wiadomości e-mail. Gdy Twój klient kliknie wygenerowany link, otrzyma wiadomość e-mail od Paynow o zarejestrowaniu płatności. A po dokończeniu transakcji kolejną wiadomość z informacją, że transakcja została zrealizowana. Krok piąty. Wróć do zakładki Transakcje, by zobaczyć wszystkie transakcje, które zostały wygenerowane przez link do płatności. Transakcje wygenerowane z linku do płatności możesz też wyszczególnić, korzystając z filtra źródła transakcji, który znajdziesz z lewej strony panelu. Gotowe! Korzystaj z linków do płatności Paynow i zwiększ sprzedaż w swoim sklepie online.